No cześć, jestem Neken i witam was w kolejnym filmie z Hello Neighbor Alpha 3. W poprzednim filmie miałem wielki problem z pudełkami walonymi. Jedyna rzecz, która jest jeszcze gorsza zrobiona od ciemności, która tak naprawdę nie aż bardzo mi przeszkadza, bo teraz tak naprawdę trolują mi gierkę tylko walone pudełka. Ale dobra. W sumie, ej, mogę użyć tego fotela. Nie pomyślałem, że mogę użyć fotela jako wsparcia. Ty, ej, i to robi sens jeszcze. To jest bardzo dobra rzecz, o której nie pomyślałem wcześniej. Tylko czemu to się zamknęło? No co? Nie no. Mogę postawić to O, dziękuję bardzo. Dobra. No właśnie, tylko postaw. No, postawienie pudełka powoduje przewrócenie się walonego krzesła. Nie wiem, to jest tak tragicznie zrobione. No co jest? Chcę, żeby to ładnie było postawione na ziemi. Nie chcę, żeby to się telepało, tylko żeby było ładnie na ziemi. No, gro, czy ja mogę postawić? O, tak, dziękuję bardzo. Dobra. To jest tak. Się to spieprzyło na nogi, dobra. Movement jest tragicznie zrobiony. No i znowu mi zniknęło przed... Nie, no naprawdę. To jest tak... Muszę się schylić, otworzyć. O! Mogę wglądać w ścianę, super, tylko jest tak ciemno. No, daj mi tu przejść. Daj mi coś zrobić, bo... Nie no, ja nie wytrzymam zaraz tą grą komputerową. Daj mi kolejny fotel. Tu jest kolejny fotel. Te fotele tak postawili, żeby... Super, jakby jeszcze mnie ten fotel zabił, bo to było cudownie. Daj mi tu postawić, daj tu przestawić. I teraz ja to postawię sobie gdzieś tutaj. No tylko jakbyś ty stał prosto, a nie się przewracał. Dobra. Siedź tu. Mogę się wspiąć po tobie? No oczywiście, że nie mogę, bo po co? O, teraz mogę. O, teraz! Kurna, się przewróciłem. Tak. No czemu ja się, kurna, ześlizguję z pieprzonego krzesełka? No bez sensu. Daj mi wejść na krzesełko, jeżeli się... Jest tak... Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie. Tylko muszę bezpośrednio na górę wejść. Dobra. No i chcę skoczyć do przodu, to mnie skacze do tyłu. Weźcie się, opanujcie. Nie wiem, ta gra jest tak tragicznie... Gdzie to jest? A tu jest, dobra. Jeszcze raz. O, super, niech to się podważy. Ja chcę tu wskoczyć. Daj mi wskoczyć. No dlaczego nie mogę wskoczyć na... Kurde, walone pudełko? No co się dzieje, że ja się przewracam? Gro komputerowa już... Daj mi wskoczyć, gdzie to jest? Tu jest pudełko. Dobra, nie mogę nic podnosić, co jest w pobliżu tego krzesełka, bo te krzesełko mi zaraz zniknie.
Tak. Wow, udało mi się. Super. Zajebiście. Co mi to dało teraz? Daj mi to wziąć. Gdzie ja jestem? Kurde. Gdzie ja się znalazłem? Daj mi to. Latarka, proszę cię. I co? Co mi to dało? Aha. Wspiąłem się tutaj. Przez walone połowę odcinka około, a tutaj nic nie ma. Gro komputerowa, czy ty żartujesz ze mną? Nie, to musi coś być, bo to nie może być postawione tak o. To musi coś być. A tutaj nic nie ma. To bez sensu, po co wy to daliście? Nie wiem, pstrykacz jakiś tu musi być? Nie wiem, coś tego typu? Nie, tu nic nie ma. To po co ja tu się ciągnę? Nie no. Jest tak... I co mam zrobić teraz? Ale tu nie mam nic do podniesienia, spamuję sobie ten klawisz, ale to nic nie dało. Nie no, to by nic nie dało, naprawdę połowę odcinka się trudziłem, żeby to gówno zrobić. A jak już weź mi to otwórz. No otwórz mi, kurna, te drzwi, no. Gro komputerowa, otwórz drzwi. Hello. Dobra. Nie, to jest... Zamek od drzwi. A, czyli tak naprawdę nie było sensu, żebym to robił? Nie wiem. Ale dobra. Teraz nie wiem, co mam zrobić, bo... To jest to miejsce, tak. Tu były te kleje magiczne. Ale nie wiem, co mogę zrobić teraz. Nie wiem. Może jak włączę prąd, to się to przekręci, mam nadzieję, oczywiście. Jak może jest włączony prąd, to wtedy się zamyka. Nie wiem. Mogę też spróbować włączyć tą kartę dostępu. Żeby to elegancko było. A, tylko ten dziad tutaj już jest. Mogę też w sumie jakoś spróbować tutaj dostać. I tą szybę wywalić. Dobra, jest git. Ja może się tu teraz do domu wezmę. I mówię, muszę się chyba dostać do jego domu bezpośrednio, żeby sobie tą kartę ogarnąć. Bo teraz tak naprawdę nie wiem, co mam robić, jakby. Nie wiem, gdzie on jest. On jest w środku domu jego. Ty, a co to jest? To coś... To chyba nie powinno tak się pokazywać, ale dobra. Tak, to jest włączony prąd, to w sumie... Co to jest? 8? Strzałka, dom przewrócony? Nie wiem, to są jakieś magiczne zadania matematyczne, dobra.
Ten dziad jest gdzieś tutaj. O kurna, złapał. Co on tu robił? Co? Czym on tu był? Nie wiem. Mogę zrobić YOLO runa i po prostu wbiec i uzyskać sobie tą przepustkę. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Dziękuję bardzo. I teraz mam udostępniony dostęp do tego. Dzięki magicznej karcie. Teraz mi tylko zostało znaleźć łom i ta gra jest trochę za głośna. Dobra, ściszę ją. I teraz zostało mi tylko ogarnąć łom, tak naprawdę. I to tyle. I to już będzie chyba wszystko, mam nadzieję. Dobra, pójdę jak prawdziwy rycerz z pokrywką od śmietnika. Już mnie zobaczył ten dziad jeden. Dobra. A, widzisz, skubańcu, nie spodziewałeś się, że wyjdę z tej strony. A, widzisz. Nie wiem, czy prąd jest włączony. Zostawiam ten prąd, żeby był włączony. Bo może to coś da mi. Mam nadzieję, oczywiście. To działa? Teraz będzie działać, dobra. Bo jak jest na górę, to chyba działa prąd. Znaczy w sumie światło nadal się palą, jak nie ma prądu, więc w sumie to nie robi aż tak dużej różnicy. A tu jesteś, dobra. Wezmę sobie klej, po prostu ci w łeb zrzucę ten klej. Mogę wrzucić. Wezmę to i wezmę sobie ten magiczny klej. Chodź tu. Trzymaj, na główkę. Aha, dostał w banie. No i bardzo dobrze ci. Chcę ogarnąć sobie tą broń magiczną, żeby móc do niego nawalać, ale dobra. Ten tykacz w ogóle mi tu tykał. Weź odejdź po prostu, dobra? Weź odejdź. Odejdź, bo ja chcę po prostu ci z jednej strony do domu wejść i ogarnąć magiczny przedmiot. A w ogóle to jest kolejny jeszcze ten. Tylko ja nie wiem za bardzo, co mam zrobić w tej chwili. To jest ten problem właśnie. Jak wejdę na wyższe piętro, to ja nie wiem, czy przypadkiem nie będę mieć tej szyby? Nie wiem, nie wiem, serio. Chcę teraz się po prostu jak najszybciej dostać do... Ten tykacz, nie, tego tykacza wezmę. A niech sobie będzie w sumie ten tykacz. Mam nadzieję, że to aż tak szybko nie przyjdziesz. A ja ci, jeszcze ci nie wybijałem niczego tu. Dobra. Zbiję ci szybę, żeby miał już wejście. I ty jesteś od lewej, od tyłu chyba ode mnie, tak? Tak, dobra. I teraz mam jako tako przejście do wyższej strefy jego mieszkania. Tylko jest ten problem, że ja za bardzo nie wiem, co mam zrobić, bo wszedłem sobie na tą magiczną konstrukcję, ale tam nic nie było dosłownie, więc nie wiem. Mogę to otworzyć? A mogę otworzyć, dobra. Nie wiem, czemu za pierwszym razem się nie otworzyło, ale... Ej, co mi się stało z tym hadem? Ale dobra, nie zbugowało mi się na szczęście, więc jest git.
Dobra, weź się gdzieś przejść, nie wiem, zrób coś. Nie, on musi wejść do środka domu, on nie będzie patrolował, bo po co? Po co ma to zrobić? Dobra. W ogóle znów mnie zatelepało, nie wiem, mega dziwne to jest, ale dobra. Niech, no i on pewnie tu idzie od razu na prawą stronę domu znając życie, więc... Mało co mi to dało, ale dobra. Te generatory są znowu odpalone. A to jest zamknięte. Idę. Szkoda, że ja nie mogę znowu zablokować tej wyższej strefy, żeby on już nie mógł tu wejść. Nie, nie mogę tutaj się dostać. Ta, nie mogę się w żaden sposób. Potrzebuję jakiegoś złotego klucza. Tylko ja nie mam pomysłu, gdzie ten złoty klucz mogę mieć. Jak go mogę mieć? Nie wiem. Dostałem się tutaj. Przez magiczną konstrukcję. I... No daj mi zobaczyć tu. Nie. Jakby się nie zamykało. Grob. Daj mi wskoczyć tu po prostu. Nie. To jest tak tragicznie zrobione wszystko w tej grze. Dobra. Wskoczę tak teraz. A. Zniknęło mi teraz wszystko, dobra. Zobaczyć, czy tu nic nie ma, bo już szczerze nie chce mi się kolejny raz próbować tu wejść. Nie, tu nic nie ma, jakby... To jest tako, żeby po prostu stało. Ta, nic tu nie ma, więc... Ale tu mam szyby. I mogę wybić te szyby. No właśnie, no tak, w sumie robi sens. I teraz mogę tu wejść. Albo nie mogę wejść. Nie mogę wejść. Co mnie tutaj, kurna, ekran się przycisza. Wejdziesz tu? Nie, no nie wejdziesz. No jak masz wejść? Daj mi tu wejść. O, mogę, dobra. Ale ja z zawrotną prędkością tutaj idę. No dobra, jest bardzo stabilnie. Udało mi się zdobyć tutaj przejście. A potrzebuję pewnie kartonika, oczywiście. Daj mi tu. Gdzie ten karton? Tu jest karton, dobra. Weź mi to. Dobra. I teraz może jakoś uda mi się wejść na górę. Oczywiście, no kurde, dlaczego nie mogę? Gdzie jest to? A tu jest to, dobra. Muszę jakoś ogarnąć sobie. Dobra, tu postawię. I postawię drugi na ten karton. I teraz mam nadzieję, że uda mi się wejść. No, dlaczego nie mogę tu wejść? To jest... No, daj mi wejść. No, się przewracam o coś. Nie mam nic... Da, nie mam nic innego. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Tylko do góry, spokojnie, do przodu. O! No dlaczego tu nie mogę wejść? To jest bez sensu, głupie to jest. Jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie.
No kurna, się wypieprzyło wszystko. Daj mi tu wejść. Dobra. O, super, udało mi się przejść tutaj. Co to jest? Co to jest? A, tu nic nie ma. Z główki wejdę we wszystko. No i tu kurna nic nie ma, weź mi pudełko, zbiję ci szybę. A, dobra. Czyli tu tak naprawdę nic nie ma, znając życie. Ta. Kompletnie nic nie ma. To było w ogóle sensu, żebym tu przychodził pewnie. Dobra. O. Gdzie ja jestem? Chodzę mu po dachu, ale dobra. Ha, no tutaj jesteś. Dziadu jeden, dobra. No, coś jest. <laughs> Wpadłem centralnie mu na łeb, dobra. Muszę jakoś wymyślić, czyli tutaj nie opłaca się w ogóle przychodzić. Dobra. Czy jakoś w drugą stronę po prostu muszę wejść i będzie git. O panie, ale mi to zasłania wszystko. No już coś tam kmini. Dobra, daj mi to. Dobra. Kurna, bierze mnie tu goni dziad jeden. No kurna, chciałem wejść tutaj. A, jest tak tragiczne. Jak ja patrzę pod siebie, to ja zwalniam, to jest... Nie wiem... Kto po prostu kontemplował, że tak ma wyglądać movement? Dobra. Rozbiję to. Ja teraz się oddalę, bo ten łepek zaraz tu przyjdzie, znając życie. Ta. Dobra. Oddalę się. A, tutaj jesteś. Dobra, na spokojnie wszystko, na spokojnie. I po co we mnie rzucasz? Dobra, więc de facto jako tako ogarniam już wszystko. I wy na pewno w kolejnym filmie uda mi się już przejść, mam nadzieję, tą grę. Bo de facto chyba tak naprawdę zostało mi ogarnąć, co się dzieje tutaj na górze. I będzie git, mam nadzieję, bo tak naprawdę keycarda mam, bo ten keycard sobie tam gdzieś jest. To znaczy w sumie teraz zapomniałem de facto, gdzie jest, ale jak będę montował filmy, to już przypomnę sobie i będzie git. Bo teraz tak naprawdę dwa filmy od razu sobie nagrałem, bo nie chcę sobie psuć mojego postępu tutaj. Czyli po prostu muszę to ogarnąć, że mam tak naprawdę mieć wywalone w te drzwi, co tu są. Dobra, daj mi przejść. Sobie tutaj elegancko wejdę. I na górę. I zobaczę, co się dalej tam dzieje.
Kurde. Tutaj muszę wejść. O, ale mnie tutaj zaszebotało. Daj mi to. Dobra, dzięki. Znów muszę tutaj wejść po tej drabinie magicznej. Dobra. No daj mi tu wejść. O, dobra. Złapało mnie, tylko czemu ja tak wolno chodzę po tej drabinie? To jest tak tragiczne. Dobra. Prawdopodobnie będę musiał wejść na te tory, ale jak będzie ciuchcia, to mnie od tyłu zajdzie i padnę, ale dobra. Ale nie, chyba nie ma tej ciuchci magicznej. No kurna, closed. To co ja mam zrobić, jak jest closed? No closed. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz, bo jakby to jest zamknięte z dwóch stron. Ale za bardzo nie... Okej, bardzo ładne tekstury, nie powiem. To po co ja tu przychodziłem jakby? Tutaj nic nie ma na pewno. Mogę wejść na górę? Nie mogę wejść na górę, jeszcze spadnę na sam dół. To jest... Mogę spróbować się jakoś dostać z tego miejsca do tego miejsca. Ej, to jest bardzo dobry pomysł. Muszę jakoś tę szybę tutaj wybić magicznie. No kurde. Jeszcze raz. No. Może konewką się uda. Jest, udało mi się, dobra. Czyli jest jakiś cień szansy, że uda mi się jakoś doskoczyć tutaj i będzie git. Bo co mam innego zrobić? Bo jeżeli ja wejdę na te tory, to tak naprawdę nie mam za bardzo gdzie pójść. Bo ta kolejka jakby nie działa. Nie wiem. A innego przejścia nie widzę. Tak. Dobra. W tym momencie zakończę odcinek. Ten może być trochę krótszy od poprzedniego, ale już wiem jako tako, co mam zrobić. I w kolejnym filmie, jak już od nowa będę mieć tego save'a, bo oczywiście tutaj save'ów nie ma, to się ogarnie i może się uda zrobić ending. Nie wiem, zobaczymy. To do kolejnego filmu, cześć!